Hejka moi kochani, na początku próbowałam walczyć z tą podłogą, z tą krzywą podłogą, ale kochani, to już naprawdę półtorej tygodnia tylko na tym mieszkaniu. Mam nadzieję, że na nowym będzie proste. Mam nadzieję, bo ciężko mi stwierdzić. Przychodzę dzisiaj do Was z T B R-em na miesiąc październik. Nie mogę uwierzyć, że ten rok tak szybko mija. Ja mam bardzo dużo czytelniczego do nadrobienia, ponieważ bardzo mało czytałam. W te wakacje przeczytałam trzy książki. Wakacje trwały lipiec, sierpień i wrzesień. Na razie to nie jest o taki super owocny wynik, dlatego też mam tutaj kilka książek, które chciałabym przeczytać. Które chciałabym przeczytać w październiku, które sobie wybrałam, które mam nadzieję, że na sto procent przeczytam. Aktualnie próbuję mój T B R letni nadgonić, ale jak to będzie, no to nie mogę Wam powiedzieć, bo szczerze nie wiem. Staram się z całych sił, zobaczymy jak to wyjdzie. E, mam tutaj kilka książek, więc nie przedłużajmy, zaczynajmy. Robię to teraz. E, dzisiaj jest bodajże dziewiętnastego września, dlatego że już niedługo się przeprowadza, moja cała biblioteczka będzie powoli pakowana. Dlatego miejsce nagrywania próbuję zostawić przynajmniej te cztery półki jak najdłużej. E, I powoli będę się pakować, zabierać moje manatki z tego mieszkania. Dlatego też <clears throat> pokazuję Wam ten T B R teraz, kiedy mam go w całości, a nie kiedy będzie problem, żeby go w jakikolwiek sposób zdobyć. Książki, które są w T B R-ze letnim, nie uwzględniłam tutaj. Mam nadzieję, że naprawdę sięgnę w końcu po tego Wiedźmina. E, I chciałabym, chociaż teraz mnie bardzo kusi Niewidzialne życie Addie LaRue i raczej po to sięgnę w pierwszej kolejności. Ale tutaj mam pozycje zupełnie inne, które nie widzieliście w tamtym T B R-ze, żeby go trochę odświeżyć, zmienić e, i żeby to było coś ciekawszego dla Was. Zacznijmy. E, mam tutaj książkę z, ze zdobyczy targowych. Książka Caitlin Croft, którą e, znam z, już Wam powiem, z Nie ufaj nikomu. Przy Nie ufaj nikomu bardzo mi się podobała ta książka. E, tutaj też mam dużo oczekiwania w stosunku do autorki, bo bardzo ją lubię. Po tamtej książce jestem w stanie to stwierdzić. Ta książka ma trzysta czterdzieści stron, ale ja pamiętam, że cholernie dobrze mi się te książki czytało. Caitlin Croft mi się bardzo dobrze czytało, dlatego też mam tutaj jej książkę, bo uważam, że będzie mi się łatwo wbić w kryminały, a dla mnie zima to i jesień to takie miesiące, kiedy czytamy kryminały i to będzie idealna książka na ten czas z herbatką, z, w łóżku, z, ze świeczką. Czy w łóżku, to nie wiem, bo przy przeprowadzce raczej będę czytać w salonie, ale <laughs> zobaczymy. Widzę już tą całą wizję, tą aurę, więc bardzo uwielbiam jesień i to będzie idealne na jesień. Mam tu kolejne książki. Kolejna książka jest to Cud miód malina Anety Jadowskiej. Ja nie czytałam nic Jadowskiej, ale uznałam, że ta książka będzie idealna właśnie na październik. Jest to książka z dużymi literami, dość krótka, znaczy ma czterysta stron, ale dość duże litery. Ja w ogóle liczę, że ta książka tak sprawi, że tak się zakocham w tej historii, że będę chciała sięgnąć po inne książki Jadowskiej. Dużo osób się nimi zachwyca, dużo też mówi, że potem jest za dużo scen erotycznych. Ja się na to przygotowuję. Bardzo chciałabym tę serię. Liczę, że Może moje urodziny, które padają trzydziestego pierwszego października, e, jakoś mi w tym pomogą i dostanę od kogoś tą serię. Bardzo chciałabym dostać tą serię. Ta seria kosztuje sto sześćdziesiąt złotych na S Q N-ie, więc chciałabym bardzo tą serię, a ta książka zobaczymy, czy w ogóle styl Jadowskiej mi pasuje. Kolejne książki, które tutaj mam, może zacznę od dołu. Trochę fantastyki tutaj jest, ale takiej młodzieżowej. Bardzo dużo mam ochotę na taką fantastykę. Mam tu Oblężenie i nawałnica, czyli drugi tom Leigh Bardugo, książka z uniwersum Griszów. Ta mi została, ponieważ pierwszą przeczytałam. Wakacje, druga czeka, trzeciej nawet jeszcze nie mam, ale wydaje mi się, że jak ją przeczytałam, to kupię sobie od razu trzecią. Dlatego też Wam ją pokazuję. Oblężenie i nawałnica. Mam jakieś oczekiwania w stosunku do tej książki, ale powiem Wam szczerze, że po poprzedniej ciężko mi powiedzieć, bo ona była dobra, tak jak Wam mówiłam, ale mam mieszane uczucia. Była zaskakująca, była dobra, ale nie była aż tak fenomenalna. Jestem ciekawa, czy w drugiej części to się polepszy, czy raczej zostaniemy na tej samej e, płaszczyźnie. Na pewno ta relacja Zmrocza i Aliny jest bardzo ciekawa, ale jestem ciekawa, jak to się wszystko potoczy, dlatego tutaj mamy drugi, drugi tom. Mam tu pewną książkę, która jest bardzo, bardzo głośną, e, czyli Katarzyna Bereniku Miszczuk i druga szansa. Ja mam z antykwariatu bodajże za jakieś pięć złotych, e, ale była bardzo, bardzo głośna ta pozycja ostatnio, bo wyszedł serial. E, Są przeróżne opinie, ponoć jest gorsza, no zobaczymy. Ja mam ją jeszcze z wydawnictwa Uroboros, a nie z W A B jak teraz jest, ale jestem bardzo ciekawa tej e, książki. Może być ciekawa, no nie wiem, nie mam żadnych oczekiwań w stosunku do tej powieści, bo już się przekonałam, że wolę Katarzynę Berenikę Miszczuk w wydaniu e, w serii Kwiat Paproci. Teraz kupiłam Ja Diablica, Ja Anielica, są moje klimaty, a takie bardziej obyczajowe klimaty u Bereniki mi nie leżą. Obsesja. Bardzo mi się podobała, jest na sprzedaż, jeżeli ktoś by był zainteresowany. E, no, tak tutaj no nie mam żadnych oczekiwań, żeby się ani nie zawieść, ani w razie czego się pozytywnie zaskoczę. Kolejna książka, którą kupiłam na targach, chciałam coś z reportażu, a ten reportaż mnie bardzo ciekawi. Nie jest jakiś długi, ale jest to Nie zdążę Olgi Gitkiewicz. Bardzo chciałam tę książkę przeczytać, ponieważ e, no, ma ona Grand Press, książka reporterska roku dwa tysiące dwudziestego. To jest bardzo ciekawa tematyka odnośnie braku transportu w Polsce, między innymi, i tutaj też było właśnie opis z Podkarpacia, z Cisnej, gdzie autobusy nie dojeżdżają, gdzie przystanki nie są oznakowane, gdzie ludzie nie mają jak się poruszać, tym bardziej starsi, bo młodych to raczej nie dotyczy. Bardzo ciekawy temat. Ja mieszkam na Podkarpaciu, więc ten temat jest mi dość znany, bo mimo że ja tutaj dojazdy mam, ale Wiem, co się dzieje na wsiach dookoła, dlatego e, z chęcią przeczytam i zapoznam się z tym reportażem. Wydaje mi się, że to będzie coś bardzo, bardzo dobrego. Mam tutaj dwie książki. Jedną jeszcze fantastykę, ale strasznie chcę ją przeczytać. Już po prostu jest w moim domu i nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam, pomimo że jest grubaskiem. Ale mam cholernie duże oczekiwania. Jest to Gołąb i wąż. E, Shelby e, Moraine, nie chcę łamać nazwiska. E, strasznie chciałabym przeczytać też drugi tom. E, nie wiem, czy trzeci zaraz nie wychodzi, e, tak mi się wydaje, ale to, to bez różnicy. E, bardzo mnie ciekawi tutaj relacja wiedźmy i łowcy czarownic. Tuż z połączenie świętym, e, związkiem małżeńskim. I jestem bardzo ciekawa, jak ta historia się będzie e, toczyła, e, jak będzie ona, po prostu jak ona wypadnie. Słyszałam dobre, e, bardzo dobre recenzje pierwszego tomu, drugiego trochę gorsze, co nie oznacza, że mi się nie spodoba. Jestem bardzo ciekawa, aż na fantastykę młodzieżową teraz coś mi wzięło, to z chęcią ją przeczytam. No i kolejna książka, ostatnia książka, są to Miedziaki Colsona Whiteheada. Ja bardzo chciałam tą książkę przeczytać. Mamy tu poprawczak, e, dwu, przyjaźń dwóch chłopców, e, którzy są właśnie brutalnie traktowani w tym poprawczaku. I tutaj jest zainspirowanie placówką wychowawczą dla młodzieży na Florydzie. Więc ja jestem bardzo ciekawa. To jest duże literki, duża czcionka, więc to też mnie zachęca do tej książki. Wydaje mi się, że to będzie coś dobrego, coś wstrząsającego, ale coś, co zapadnie mi bardzo w pamięć. I jest to raczej krótka książka, bo tylko dwieście osiemdziesiąt stron, ale wydaje mi się, że będzie ona niezmiernie dobra. Dlatego też nie mogę się doczekać, aż zacznę ją czytać. Ona już jest na mojej półce od roku, więc fajnie by było po nią sięgnąć i wyrobić swoje, sobie swoje zdanie. Ostatnio chyba Karateusz ją czytała, więc tak, dlatego ją tu mam. I to wszystko, co chciałam przeczytać w październiku. Dajcie mi znać, co Wy zamierzacie czytać w październiku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do kolejnego filmiku. Pa!